Kłopot i kryzys, czy klęska i katastrofa, czym dla kampanii Karola Nawrockiego jest historia jego gdańskiej kawalerki?
To sprawa, w którą włączają się, którą wykorzystują wszystkie pozostałe inne sztaby, a nawet rząd i premier.
To jest podcast polityczny TVN24+, Arleta Zalewska, Konrad Piasecki. Witamy i zaczynamy.
Podcast polityczny Arlety Zalewskiej i Konrada Piaseckiego w TVN24+.
Minęła 9:00, jesteśmy na żywo w TVN24+. Jest środa, ale będziemy w każdy dzień, każdego dnia do wyborów, bo tyle się dzieje i nie możemy sobie odmówić z Konradem, żeby o tej polityce i o kampanii dyskutować.
A zatem, jeśli jesteście Państwo spragnieni świeżego komentarza politycznego, codziennie od poniedziałku do piątku o 9 rano jesteśmy na antenie TVN24+ i TVN24.pl. Nie było w tej kampanii historii tematu poza debatą w Końskich, która odbijałaby się tak szerokim echem. Sprawa mieszkania Karola Nawrockiego absolutnie ogniskuje od 48 godzin zainteresowanie wyborców, ogniskuje też aktywność sztabów, tego sztabu, który jest w defensywie, czyli sztabu Karola Nawrockiego, ale praktycznie też wszystkich pozostałych sztabów. To jest temat numer jeden. To jest temat, który w ciągu ostatnich 12 godzin zgromadził zainteresowanie, czy wygenerował 400 milionów wzmianek w mediach i w mediach internetowych, i w mediach społecznościowych, więc to jest historia, którą dzisiaj ci wszyscy, którzy interesują się w Polsce polityką, którzy interesują się kampanią wyborczą, kampanią prezydencką, na tej historii się skupiają i wszyscy nią się interesują. Więc powiedz, Arleto, na jakim etapie tej historii dzisiaj jesteśmy?
Ja myślę, że najciekawsze, jeśli chodzi o etap tej historii, poza kwestiami merytorycznymi i tym, o czym będziemy tu dzisiaj rozmawiać, jest to, co dzieje się przez ostatnie 48 godzin w sztabie Karola Nawrockiego. Oni nie udają tam między sobą, że kryzysu nie ma i nie udają, że to nie jest największy kryzys od początku tej kampanii. Twierdzą moi rozmówcy, że oni o tym wiedzieli, że ta sprawa nie jest dla nich nowa. Jak ja patrzę na to, jak to jest zarządzane, komunikowane i jak oni tłumaczą się z tej sprawy, a będziemy to dzisiaj wnikliwie przeglądać, to mam poczucie, że niewystarczająco się do niej przygotowali, a na pewno ją, ja tak uważam, zbagatelizowali, jeśli komunikacja ich wygląda tak, jak wygląda. Dość powiedzieć, że jak rozmawiałam, dzisiaj mamy środę, w poniedziałek wieczorem, czyli kiedy ta sprawa wybuchła i w podcaście też o niej mówiliśmy i jak wtedy Karol Nawrocki zrobił tą konferencję, która się zamieniła tak naprawdę w wiec, bo pytania dziennikarzy były zagłuszane przez zwolenników Karola Nawrockiego, on sam na te pytania konkretne nie odpowiadał, to usłyszałam od jednego z polityków PiS-u, który pracuje i współpracuje ze sztabem, powiedział, że przegraliśmy ten dzień, cytuję go, jutro musimy wygrać.
No i przyszło to jutro, czyli przyszedł wtorek i nie mam poczucia, żeby oni to wygrali.
Chociaż ten wtorek zaczął się nawet nie najgorzej w tym sensie dla sztabu.
Mówisz o konferencji polityków Prawa i Sprawiedliwości?
Tak, bo politycy mówili tak, będzie konferencja sztabu, wyjaśnimy wszystkie wątpliwości, pokażemy dokumenty, potem Karol Nawrocki wystąpi w mediach społecznościowych, porozmawia z Bogdanem Rymanowskim i wyjaśnimy całą tę historię. I rzeczywiście taki był plan.
Taki był plan.
I w pierwszych minutach tego planu on nawet wyglądał może na plan do zrealizowania, bo jak zobaczyłem tę konferencję prasową, te akty notarialne, te dokumenty, te wyjaśnienia, to w pierwszej chwili, jak to w sytuacji kontrofensywy, pomyślałem sobie, no ta kontrofensywa dobrze wygląda. To było tak, że tak jak tabun żołnierzy czy szpaler żołnierzy naciera w kontrofensywie, krzycząc hurra, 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 to rzeczywiście w pierwszych sekundach wyglądało gorzej, ale potem z każdą minutą wyglądało na początku dobrze, ale potem z każdą sekundą, z każdą minutą było coraz gorzej i mam wrażenie, że ta narracja sztabu, zwłaszcza w zestawieniu z narracją Karola Nawrockiego, jest tak bardzo niespójna, tak bardzo niekonsekwentna, tak bardzo obie strony niby tego samego medalu mówią różnymi językami i różne fakty podają, że zamiast ten płomień problemu zgasić, to raczej to wszystko wciąż rozpala pytania i rozpala wątpliwości.
No bo do tej konferencji polityków Prawa i Sprawiedliwości i potem jak ja również ją słuchałam, to w pewnym momencie miałam takie poczucie, że oni przejmują kontrolę, czy próbują przejąć kontrolę nad tą sprawą. No bo to też trzeba uczciwie powiedzieć. Kampania wyborcza, poza tym, że takie sprawy jak ta wychodzą, i tutaj moja pierwsza taka mała gwiazdka. Ta sprawa jest trudna dla Karola Nawrockiego ze względu na takie trzy kluczowe rzeczy. Ona wychodzi w ostatnich 2 tygodniach. Każdy sztab wie i powtarzali mi to sztabowcy, jak rozmawiałam z nimi przez ostatnie miesiące, to będzie kluczowy moment. W jakiej kondycji, w jakiej formie, z czym, z jakimi sprawami rozpracowanymi przez sztaby, opracowanymi komunikacyjnie przez sztaby, oni wejdą w te ostatnie 2 tygodnie. Dlaczego te 2 tygodnie są takie ważne? Dlatego, że psychologicznie, jak tłumaczą też psychologowie, którzy współpracują z tymi sztabami, mówią, wyborca dostaje coś w ostatnich 2 tygodniach i on sam to na różny sposób przerabia. Przerabia to poprzez media, poprzez nowe informacje. I to, co będzie w ostatnich 2 tygodniach, jeśli to będzie silne, jeśli to będzie zaskakujące, jeśli to będzie proste, a przy skomplikowaniu tej sprawy ona dla wielu wyborców może być prostą. To znaczy, to jest taki rodzaj sprawy, która w prosty sposób może dotrzeć do wyborców. No to wtedy taki kandydat ma problem. I dokładnie to się dzisiaj dzieje. Na tych ostatnich 2 tygodniach Karol Nawrocki dostaje cios, jak używam jego jednego ze sportu, który on lubi, czyli boksu.
To teraz zastanówmy się chwilę nad meritum tej sprawy i wymieńmy się, albo się pospierajmy, albo się po prostu wymieńmy argumentami, które w świecie politycznym krążą, bo my na ten temat dyskutujemy między sobą, słyszymy dyskusje polityków, rozmawiamy z politykami, rozmawiamy też z tymi, którzy są wokół nas, wobec czego jakoś tę sprawę I my obserwujemy, ale też widzimy, w jaki sposób ta sprawa rezonuje, w jaki sposób ta historia dociera do Polaków i co oni sobie o tej historii myślą. Ja bym powiedział, gdybyśmy mieli sobie zarysować, bo spektrum oceny tej sprawy jest bardzo szerokie, więc gdybym miał zarysować to spektrum, to po jednej stronie, tej najgorszej dla Karola Nawrockiego, jest obraz gangstera, człowieka z półświatka, który wyłudził mieszkanie od biednego, schorowanego człowieka, który stał gdzieś na krawędzi życiowej katastrofy i Karol Nawrocki to wykorzystał i to jest
I co ważne, mieszkanie komunalne, czyli to nie było jego komunalne, tylko nie było jego mieszkaniem, tylko mieszkaniem komunalnym.
mieszkanie komunalne. Komunalnym, więc to jest jedno z krawędzi tego, jedna z krawędzi tego spektrum. Na drugiej krawędzi tego spektrum jest opowieść o Samarytaninie, człowieku, który poznał, no właśnie, nieszczęsnego, nieszczęśliwego człowieka, który będąc na krawędzi upadku rozglądał się dookoła i szukał pomocy i Karol Nawrocki jako młody człowiek tę pomoc mu zaoferował, właściwie bezinteresownie. Potem pojawiła się kwestia mieszkania, ale dla Karola Nawrockiego ona nie była kluczowa, wobec czego, no skoro się pojawiła, to już rzeczywiście panowie się w tej sprawie dogadali, ale Karol Nawrocki od początku do końca tej historii w gruncie rzeczy był dobrym człowiekiem, jak on sam mówi, dobrym człowiekiem, który przyzwoicie się zachował w całej tej sprawie, wobec czego on jest, raczej to jest sprawa, która powinna przynosić mu chwałę, a na pewno nie powinna mu przynosić żadnej sromoty i żadnego wstydu.
Dla mnie ta sprawa, która, jak sam mówisz, rozmawiamy o niej już od wielu dni, ta sprawa krąży wokół trzech słów. Pierwsze słowo to jest zakup, kupno, wszystko, co się wokół tego z tym wiąże, czyli to, jak kupił, przejął, dostał i tak dalej, i tak dalej Karol Nawrocki tę kawalerkę, czyli pod słowem zakup. Druga kwestia to jest pomoc, czyli wszystko to, co się ogniskuje wokół i te wszystkie informacje, które krążą o tym, jak pomagał, jaka jest ich relacja, to, że pan Jerzy jest w Domu Pomocy Społecznej, o czym Karol Nawrocki nie wiedział, czyli słowa pomoc. I trzecia kwestia, ja sobie ją ujęłam, czy nazwałam takim hasłem prawda. Bo tu jest i te trzy kwestie, jak wyborca, komentator zacznie opisywać, czy definiować, czy odpowiadać na pytania, które sobie stawia przy tych słowach i w jakim kierunku te odpowiedzi pójdą, tutaj mamy odpowiedź, w jakiej sytuacji jest dzisiaj Karol Nawrocki. Bo jeżeli powiemy, ja zacznę od tego pierwszego, a ty dopowiedz, jeśli chodzi o kwestię zakupu. Najpierw usłyszeliśmy, to było w oświadczeniu, że był wkład finansowy, reszta kawalerka była przejęta przez Nawrockiego za pomoc. Potem usłyszeliśmy, że jednak pomoc była, ale Taka po prostu sąsiedzka, czy taka ze strony Nawrockiego, a nie była zapłatą, bo zapłatą było 120 tysięcy, które za tą kawalerkę Nawrocki zapłacił.
Co więcej, Przemysław Czarnek podczas konferencji prasowej, pokazując akt notarialny, w którym rzeczywiście jest napisane, że za to mieszkanie państwo Nawroccy zapłacili panu Jerzemu 120 tysięcy i ten akt notarialny potwierdza fakt tego zapłacenia, też mówił, że te pieniądze zostały panu Jerzemu zapłacone.
I to w 2012 roku, czyli na samym początku, kiedy ta umowa przedwstępna była podpisywana.
I to w 2002. Co okazało się nieprawdą, bo sam Karol Nawrocki chwilę później powiedział: nie, ja nie zapłaciłem wtedy tych pieniędzy, ja te pieniądze sukcesywnie panu Jerzemu dawałem w formie czy to jakichś przelewów, czy to w formie gotówkowej, czy to w formie takiej pomocy materialnej, czy to w końcu w formie utrzymywania tego mieszkania, czyli najkrócej mówiąc płacenia czynszu za to mieszkanie.
Chwilę później.
No co jest jednak, to są dwie zupełnie różne historie, bo gdyby to była historia, bo tak, gdyby to była taka historia zwykła, ot po prostu Karol Nawrocki spotyka człowieka, ten znają się parę lat, ten mówi, że chce mu, tak.
Znają się parę lat, tak, bo on pomaga mu, robi zakupy, piją razem kawę, wizytuje go i tak dalej, tak.
I ten mówi, że chciałby wykupić mieszkanie, Karol Nawrocki mówi, no dobrze, to proszę wykupić to mieszkanie, ja panu dam, czy to dam, pewnie są już na ty, dam ci pieniądze na wykup tego mieszkania. Potem kupię od ciebie, kiedy będę już mógł, bo jest ten pięcioletni okres karencji od momentu wykupu do momentu, kiedy można na wolnym rynku, choć w tym przypadku no, to byłoby już umówione czy ustawione, ale można na wolnym rynku to mieszkanie sprzedać, musi minąć 5 lat i po 5 latach to mieszkanie Karol Nawrocki za 120 tysięcy złotych kupuje i tu właściwie sprawa między panami się kończy.
Tak, chociaż też dodajmy jedną kwestię, tutaj co jest bardzo ważne, że to jest mieszkanie komunalne.
Jest to czysta transakcja.
To ten wkład, o którym my mówimy, to nie jest taki wkład, jak każdy z nas idzie i kupuje na rynku mieszkanie i wpłaci wkład własny na początku, a potem bierze kredyt i za to mieszkanie wpłaca przez tam, nie wiem, 30 lat, tylko to jest, ten wkład to jest zniżka, czyli zniżka do 10% wartości wtedy rynkowej tego mieszkania. I to 5 lat, o którym mówimy, ono jest po to, żeby tego mieszkania komunalnego, które jest dla ludzi, których nie stać na mieszkanie i Gdańsk ma takie mieszkania, no każde miasto czy Warszawa też mają takie mieszkania, to jest dla ludzi, którzy nie mają, nie stać ich na mieszkanie, więc ten wkład własny, on jest tak naprawdę zniżką, którą daje miasto konkretnej osobie, która może sobie to mieszkanie wykupić, która na przykład, tak jak ja się dowiedziałam, pan Jerzy mieszkał tam od 97 roku w tym mieszkaniu.
I to uważam za słabość.
I to jest słabość tego, bo to nie jest takie kupienie mieszkania na wolnym rynku, tylko to jest no, obejście przepisów tak naprawdę, które są, no bo to jest, to po to można wykupić ze zniżką 90%, czyli wartość 10% mieszkania, no żeby pan Jerzy mógł tam mieszkać, rozumiem, do śmierci, tak?
Uważam, że
A co najmniej przez te 5 lat nie mógł go sprzedać.
uważam, że dla kogoś, kto jest dyrektorem Muzeum II Wojny Światowej, bo to był ten moment, kiedy Karol Nawrocki tej transakcji dokonywał, no to uważam, że to nie jest najlepszy sposób na życie, czy nie jest to najlepszy sposób na wykorzystywanie mieszkań komunalnych.
Strategia PiS-u była taka, ona się zaczęła w poniedziałek, pierwszą taką potężną reakcją sztabu i Karola Nawrockiego na tę sprawę. Idziemy w chaos. Idziemy w mętne tłumaczenie, w obciążanie za to służb. I tu druga gwiazdka w tym podcaście. Jak wczoraj spotkałem jednego z takich ważnych polityków PiSu, który jest trochę z boku, ale w PiSie jest od początku i jeszcze od Porozumienia Centrum. I pytam, panie pośle, jak pan na to patrzy, to mówi, no jak słyszę, że to robią służby, to ja już wiem, że jest problem, tak?
Jak ja słyszę, że oni się zakładali od miesięcy, gdzie ta sprawa wyjdzie i mówili, no może w Onecie, może w TVN24, no to jeśliście panowie się przez 2 miesiące zakładali, gdzie ta sprawa wyjdzie, to coście zrobili, żeby do tej sprawy być przygotowanym, żeby mieć natychmiast dokumenty, żeby mieć natychmiast argumenty, żeby mieć tłumaczenie Karola Nawrockiego, żeby mieć oświadczenie majątkowe.
Może by się zajęli wyjaśnieniem tego. Tak.
No to jeśli rzeczywiście się przygotowaliście, to jesteście nie sztabowcami, tylko dziećmi w kampanijnej mgle.
No to ja ci szybciutko odpowiem. Mam poczucie po pierwsze, że oni myśleli, że to, znaczy liczyli na to, że to nie wyjdzie do końca. Oni twierdzą, no on nie jest politykiem, on to bagatelizował, uznał, że to nie będzie sprawą, nie powiedział nam wszystkiego, bo nie, jak on to często powtarza, przecież on nic tu złego nie zrobił, to jest prosta historia, a komplikują ją dziennikarze. No nie, no ta historia jest prosta i ją można w prosty sposób wyjaśnić. Tylko ją wyjaśniają dziennikarze, a oni próbują zrzucać winę na dziennikarzy, służby, whatever, a to ich kandydat ma drugie mieszkanie, które zdobył w taki inny sposób, a oni nie są w stanie ich linii obrony obronić. To tylko fragment dzisiejszego podcastu politycznego. Całość oraz inne odcinki tylko w TVN24+.